Ostatnio na stronie pojawiło się kilka takich aut typowo na zimę i pojawiło się też kilka pytań o coś budżetowego. No i tradycyjnie, jak to w Polsce, pytaliście głównie o VAG'a. Co na zimę z VAG'a, co z Audi, może jakiś Volkswagen, Seat. Także wrzucę Wam trzy fajne propozycje na zimę z napędem na cztery koła, które ani nie dadzą Wam po portfelu, ani nie są drogie w serwisowaniu, no i można się nimi fajnie pobawić. Także lecimy z opcją numer jeden. Audi A trzy S trzy osiem L. Oczywiście zaraz ktoś powie, że nie ma tu prawdziwego quattro. Macie rację, to haldex, natomiast sprawny, być może nawet z włożonym insertem do haldexu, który zapina napęd pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jest całkiem spoko zabawką. No i w fajnej cenie, bo za S trzy osiem L trzeba według mnie obecnie dać około dwudziestu pięciu tysięcy. Oczywiście mówimy o w pełni sprawnym aucie, w miarę ogarniętym, bez lejącego się oleju Wam na podłogę w garażu, bez stukającego zawieszenia, ze sprawnym właśnie haldexem, bez turbosprężarki do regeneracji, po prostu żeby wsiąść, zrobić sobie, nie wiem, tam klocki, olej i jeździć. Oczywiście znajdziecie też takie za dwadzieścia koła, natomiast trzeba tam się liczyć, że troszeczkę będzie do zrobienia. A trójka osiem L, praktycznie to samo, bardzo podobne napędy, też haldex, też jeden osiem turbo, natomiast fabrycznie troszeczkę inne bebechy, troszeczkę inny piec w środku, mówimy oczywiście dalej o jeden osiem turbo. Natomiast te moce, które tam były w serii, czyli tam sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt koni, też w zupełności wystarczą, żeby tak lekkim autem się zimą po prostu pobawić. Oczywiście robicie sobie wydech, dolot, może większy intercooler taki centralny i możecie te sto osiemdziesiąt pod dwieście koni po takich lekkich modach sobie zrobić i uwierzcie, że to będzie jeździło. Według mnie, jeżeli macie troszeczkę większy budżet, czyli te dwadzieścia pięć tysięcy, warto według mnie zdecydowanie dołożyć do S trzy, bo będzie zdecydowanie lepiej trzymała cenę. No i macie tam już najmocniejsze jeden osiem turbo B A M dwieście dziesięć dwieście dwadzieścia pięć koni i to już w serii po prostu w porządku całkiem jedzie. Oczywiście mm, za A trzy, nie wiem, na chwilę obecną z tego co obserwuję te ceny, można już od dziesięciu tysięcy coś wyrwać, nie będzie to ideał. dziesięć piętnaście tysięcy to właśnie ten pułap, także te dziesięć tysięcy mniej między, dziesięć tysięcy różnicy między S trzy a A trzy, no to już całkiem sporo, biorąc pod uwagę, że dostajemy praktycznie nie ten sam, natomiast praktycznie ten sam silnik, ten sam, ten sam napęd, no i praktycznie to samo wnętrze. Także jako taką zabawkę zimową naprawdę można to sobie nabyć i, i fajnie potraktować, doposażyć. Do VAG'a jest masa części, szczególnie do takich A trójek.
bo A trójka, Golf cztery, Seat Leon to praktycznie to samo. Części macie masę, wpisujecie na jakimkolwiek portalu, że szukacie, nie wiem, wahaczy, klocków, tarcz, yy, czegokolwiek. I nawet jakieś modyfikacje typu intercoolery, doloty, jest tego po prostu masa. Zamawiacie to dosyć tanio i dłubiecie sobie w garażu wieczor, całe wieczory zimowe. No i gdy już spadnie ten śnieg, to oczywiście wyjeżdżacie i możecie się pobawić. Kolejna fajna opcja, też Audi, Audi A cztery B osiem. No i tu uwaga, też można mieć oczywiście jeden osiem turbo, natomiast to nie jest już silnik poprzeczny, tylko wzdłużny. No i tu uwaga, ten silnik jest mocno, mocno wyciągnięty przed przednią oś, także w zakręcie możecie się nieraz zdziwić, że depczecie, chcecie postawić go bokiem, on wam wyjeżdża przodem. Miałem kiedyś A cztery B, B siedem, dwa litry turbo T F S I, też manual quattro i przyznam szczerze, zimą prowadziło to się po prostu średnio. Niestety, te wyjeżdżanie przodem, tak zwane płużenie, było bardzo mocno odczuwalne i, i nie uważam, że była to jakaś super opcja na zimę, szczególnie wtedy, gdy to auto kosztowało dobre sześć lat temu jeszcze sporo, sporo gotówki. No ale takie A cztery, A cztery B pięć z jeden osiem turbo, bądź nawet dwa osiem, bo też była taka opcja, było też dwa sześć, trochę słabsze, natomiast te wolnossaki będą według mnie zdecydowanie lepsze pod względem charakterystyki, gdy chcecie polecieć w zakręcie bokiem niż jeden osiem turbo, które zanim stanie, zanim się napompuje, to już będziecie w połowie zakrętu i nic z tej zabawy nie będzie. Oczywiście na, na parkingu sobie poszalejecie, porobicie tam bączki, ale gdy chcecie się grubiej pobawić, przerzutki jakieś, to według mnie taki większy wolnossak będzie tutaj optymalny. No i poza tym wzdłużnym silnikiem jest jeszcze duża różnica w napędzie. Tu nie ma haldexu, tu jest klasyczny torsen, czyli takie prawdziwe quattro nazwane przez właścicieli Audi, te jedyne słuszne, bez którego Audi się nie kupuje i w ośce Audi się w ogóle nie nadaje do jazdy. Oczywiście żartuję sobie, no ale cytuję niektórych z forum. Także jest torsen, łatwiej to auto postawić bokiem, yy, łatwiej skontrolować w zakręcie, natomiast gdy chcecie zrobić sobie przerzutkę, to uwaga, bo może Wam wyjechać przez ten silnik położony w zasadzie na zderzaku przednim cały przód. Natomiast yy, uważam, że jest to też bardzo dobra opcja, porównywalna właśnie do A trójki, do S trójki osiem L. Ceny bardzo podobne, natomiast trzeba mieć na uwadze to, że takie dwa osiem z, ze stałym napędem na cztery koła z torsenem spali Wam po prostu więcej. Także uwaga, natomiast zarówno jeden osiem turbo, wracając do A trójki i S trójki, jak i do tego takiego dwa osiem, dwa sześć, czy nawet te siedem osiem turbo w A cztery też założycie sobie gaz i pod warunkiem, że ktoś Wam to z głową wystroi, założy, to po prostu będzie jeździło. No i do takiej A cztery też macie masę części. Wpisujecie, nie wiem, na Allegro jakikolwiek katalog, e, z hurtowni w waszej, w waszym mieście i macie te części pod dostatkiem. Łożyska, klocki, tarcze, przeguby, osłony przegubów, e, dosłownie wszystko. Także to jest druga opcja z VAG'a, z Audi, którą bym nabył, e, do zabawy zimą. Natomiast ceny takich A cztery, mm, są niektóre wystawione nawet za osiem tysięcy z tego co widziałem. Natomiast są to jakieś auta przytargane z tego co widziałem z Niemiec. Wolałbym kupić takie auto, e, przed opłatami, mm, czy po opłatach już w Polsce gotowe, e, o które ktoś już zadbał i po prostu sobie przejeździć tą zimę, pobawić się, dać nawet te piętnaście tysięcy i mieć po prostu spokój. Także to jest opcja numer dwa i opcja numer trzy, według mnie najlepsza na zimę, żeby się pobawić, e, pokorzystać z tego napędu na cztery koła, mieć całkiem fajny pancerny silnik, to Seat Leon dwa osiem V R sześć, oczywiście też z napędem na cztery koła, tym samym napędem, który był w S trzy osiem L i A trzy osiem L. E, też haldex, natomiast tutaj charakterystyka V R-a według mnie wygrywa i z jeden osiem turbo, i z tym dwa osiem V sześć, czy też dwa sześć V sześć z A cztery. Po prostu kto jeździł V R-em, ten wie, jak ten silnik reaguje na muśnięcie pedału gazu. Momentalnie jest taki cios w plecy. Oczywiście nie przesadzajmy z tym ciosem w plecy, natomiast czuć ten moment, że to chce jechać, ma chęci i postawicie takie auto bardzo szybko bokiem, a gdy załadujecie jeszcze inserta do Haldexu, to naprawdę macie mega fajną zabawkę na, y, na zimę. No i według mnie osobiście taki Seat Leon jeszcze w pakiecie Cupry wygląda o wiele, wiele lepiej niż zwykła A trójka. No i jest tego też na drogach po prostu mniej. Gdy dołożycie do tego jeszcze takie felgi, y, z Cupry charakterystyczne, które są według mnie świetne i absolutnie ponadczasowe, to macie kawał świetnego auta. Oczywiście te dwa osiem V R sześć też możecie sobie zagazować. No i jeżeli chodzi już o te Leony, to według mnie nie kupicie go poniżej piętnastu tysięcy. Nawet nieraz z tego co widzę te ceny, to oscylują one w granicach Cupry jeden osiem Turbo, czyli dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy, no ale to V R za V R-a zawsze ludzie chcieli płacić większą kasę, także według mnie warto i te V R-y w Leonach będą trzymały cenę zdecydowanie lepiej niż taka zwykła A trójka jeden osiem Turbo, nawet w quattro po prostu. Także trzy wagi, według mnie najlepsza propozycja z tego to właśnie taki Seat Leon dwa osiem V R sześć. Natomiast oczywiście Znajdziecie też w takim Leonie jeden osiem Turbo, zależy kto co woli. Mi osobiście taka charakterystyka dwa osiem V R sześć absolutnie, absolutnie wygrywa ten ranking. Kto nie miał okazji się przejechać, przejedźcie się, zobaczcie, jak to reaguje. Naprawdę kawał, kawał świetnej zabawki. Części oczywiście bardzo porównywalne, bo są praktycznie te same co w A trzy osiem L, także jest tanio, jest po prostu tanio. Macie te części na wyciągnięcie ręki, nie płacicie kokosów, macie zamienniki dobrych producentów, nie tak jak w niektórych Japończykach typu mój Lexus I S, gdzie chcecie kupić sobie łączniki i w A S O jeden kosztuje cztery stówy. No nie, jednak wagi, tak jak profesor Chris powiedział w ostatnim odcinku, mimo że może i części psują się od tych Japończyków, to po prostu ceny są e, części bardziej przystępne i po prostu łatwiej się to po prostu naprawia. Więcej mechaników ogarnia te auta. Jestem pewny, że zarówno z takim jeden osiem Turbo, dwa osiem V R sześć, czy nawet dwa osiem V sześć, dwa cztery, każdy mechanik w waszej okolicy sobie po prostu poradzi, jeżeli sami tego nie ogarniacie. Także to były trzy takie moje propozycje wagów na zimę, którymi się pobawicie, które dają całkiem fajne prowadzenie, no może poza czwórką, no i które przede wszystkim nie kosztują dużo, no i dadzą Wam całkiem taki przyjemny koszt utrzymania, nie, nie powalą Was na, takim utrzymaniem na start, jak przykładowo S cztery B pięć, gdzie kupujecie, macie dwie turbosprężarki wysypane, które plują olejem, musicie targać silnik na start i, i ogólnie jest kicha. No i jeżeli planujecie jakiś zakup auta, to pamiętajcie, że w opisie macie link do Rankomatu, naszego partnera, który wiem po prostu, bo kupuję tam zawsze polisy, oferuje najlepszą według mnie cenę ubezpieczenia w Polsce. Porównywałem to, uwierzcie, jakieś cashbacki, to nie rekompensuje tej ceny, którą proponuje Rankomat, także wbijcie sobie do opisu, skalkulujcie taką polisę na A trzy, A cztery czy takiego Leona i zobaczcie, że jest po prostu tanio. I uwaga, taka moja osobista, jeżeli kończy Wam się polisa za dwa trzy miesiące, to wbijcie w link, policzcie już teraz i jeżeli chcecie zostawić auto, po prostu kupcie tą polisę już teraz, nie czekajcie do ostatniego dnia, bo osobiście dwie trzy stówy ostatnio zabuliłem po prostu więcej za mm, taką, taki poślizg w ubezpieczeniu auta, także wbijajcie link w opisie, sprawdzajcie i oszczędzajcie.